Witamy na kempingu Let's Camp Jastarnia na Półwyspie Helskim. To właśnie tutaj toczy się nasze letnie życie. Na naszym kempingu mamy przyczepy do dyspozycji naszych gości z przedsionkami, toalety, prysznice, zakątek sportowy, gdzie możemy codziennie uprawiać jogę oraz prowadzić zajęcia równoważne. Tutaj odwiedzają nas kursanci na obozy sportowe, przyjeżdżają w odwiedziny rodziny z dziećmi, jak i organizujemy eventy sportowe dla grup.
Znajdujemy się teraz w bazie Let's Kite, która zlokalizowana jest nad samą zatoką, charakteryzującą się 3-kilometrową płycizną. Wchodzą nam tutaj 4 kierunki wiatrowe. W przypadku, kiedy nie wieje, motorówka weźmie nas na wake'a, możemy pójść na supa, na foila oraz na surfing od strony morza. Na bazie znajduje się również strefa relaksu, gdzie możemy pochillować na poduchach.